That beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
Partnerem wąskiego kanału jest Superbet. Klikając w link w opisie i rejestrując się z kodem SUPERWAS, wspierasz naszą rzeźbę i dołączasz do gry pełnej sportowych emocji. Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Ale czy nie wkurza was to, że jest listopad, a już jest wszystko świąteczne? Przecież dopiero co było Wszystkich Świętych. Bo byłem w dyskoncie i nie był to Lidl i nie była to Biedronka. W mojej okolicy powstał niedawno nowy dyskont, jest to dyskont Aldi. Świąteczne, słodkie produkty, łakocie krótko mówiąc, marki Winter Traum. Czy będę miał po tym traumę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, za które zapłaciłem w sumie 115. Czemu we wszystkich dyskontach są kasy samoobsługowe, a w Aldi trzeba czekać, aż ta pani wszystkich skończy przed wami i dopiero wy będziecie skasowani. Wszystkie praktycznie z tych smakołyków, jakie widzę, mają w tym indeksie Nutri literkę D albo E, czyli nie są zbyt zdrowe. Zaczynajmy tą słodką biesiadę.
That beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
A swoją dzisiaj słodką kulinarną przygodę zaczynam od Aschener Dominosteine Doppelt gefüllt mit weißer Schokolade. Przepraszam za mój niemiecki, nigdy się tego języka nie chciałem uczyć, zmuszali mnie do tego. A czy jest po polsku? Jest, jest. Są to kostki z białej czekolady z parmezanem i nadzieniem jabłkowym. Kwadratowe ptasie mleczka. Czy wy naprawdę myślicie w Aldi i w innych dyskontach, gdzie są już te świąteczne rzeczy, że u mnie w domu tego typu słodycze wytrzymałyby do świąt? Wąchaliby i by znaleźli. Jak to pachnie jabłkiem, takim jabłecznikiem, szarloteczką taką. Dwa kolory, na dole troszkę ciemniejsza ta biała czekolada, na górze biała. Dół biszkoptowy, jest parmezan, marcepan chyba, nie parmezan. A ta forma jabłecznika jest w formie takiej galaretki. To jest dobre. I jakościowo dobra ta biała czekolada. Sztos. I fajnie, że jest przełamanie tej słodyczy, bo to jest jednak mocno słodkie, tym jabłecznikiem. Mi to smakuje. Od razu fajnie, że wyjmujemy i mamy gotowy taki plasticzek, nie musimy brudzić talerzy. 250 gramów, to je dobre. Gdyby tutaj moja żona siedziała obok mnie, to by zjadła to w całości. Jest wielką miłośniczką różnego rodzaju pierników. Są to pierniki w kształcie serca z nadzieniem morelowym, oblane czekoladą. Byliśmy niedawno na meczu Ekstraklasy futsalu i zawodnicy z Leszna, bo Legia grała z Lesznem, po strzelonym golu pokazywali serduszko, tak jak Robert pokazuje Ani na meczach, wiedząc, że jest kamera i te mecze są transmitowane, więc ja teraz pokazuję, bo wiem, że jest to kamerowane, serduszko do mojej żony. W kształcie serduszka. Morelowe.
Nie no, dobry piernik, no. Jest bardzo dobry. Nieprzesadnie słodki, z fajnym nadzieniem, takim wilgotnym nadzieniem, tym morelowym. To są naprawdę dobre pierniki. Razem z żoną dzisiaj je zjemy do końca. Bolnichas de marcepao. Kulki marcepanowe. Ależ to musi być zdrowe. Nie, nie jest. Dość duże i dość takie raczej miękkie niż twarde. Ojej, to jest bardzo miękkie. Syrop glukozowy, kakao w proszku, syrop cukrowo-inwertorowany, migdały 27% i cukier. Potwornie słodkie. Jakby wam jakiś lekarz powiedział, czego nie jeść ze słodyczy, to by od razu to wskazał. Potworna bomba cukrowa, mocno marcepanowa, nie moja bajka. No. Mini butter speculatinus. Speculatinus? Spekulatius. Ciastka maślane mają 18% tłuszczu mlecznego, jaja mogą też zawierać aż 22% masła. Czy jest przydatne? Tak, do stycznia 26. Sięgamy ręką. O, jakie takie nieduże. Ojej, i tu jest pani i pan. Zakochani. To nie jest takie herbatnikowe. Ciastko chyba pszenne albo owsiane. Mąka pszenna. Pszenne. W herbatnikach lubię to, że one są takie maślane. A tutaj jest element tego bycia maślanym, tylko że za tym jest to takie przytłumione dużą ilością cukru. Masło ze słodyczą. A nie wiem, czy masło ze słodyczą to tak się fajnie komponuje. 480 kalorii w 100 gramach. Czyli w takiej paczce prawie 1100 kalorii. Nie urzekła mnie ich historia. Maślane ciastka pszenne z potwornie wielką ilością cukru. Dla mnie za dużo. Teraz coś, czego się boję. Strucla z rodzynkami z nadzieniem marcepanowym 12%. Nie przepadam za rodzynkami. Strucla, czyli po prostu ciasto drożdżowe, tak mi się kojarzy. Ojej, ale tych rodzynek jest tutaj bardzo dużo. Na górze jest to posypane chyba cukrem pudrem. Jest to nadzienie marcepanowe. Ale pomijając to, że ja nie przepadam za rodzynkami, za marcepanem też jakoś bardzo, to to jest fajne, wilgotne, nieprzesadnie słodkie. Bałem się tej strucli i chyba niepotrzebnie. I fajnie pasują te rodzynki. Ląduję po dobrej stronie mocy, ale muszę popić, bo ta posypka z tego cukru pudru robi robotę. Choco Paranuse. Mieszanka orzechów brazylijskich w 60% czekoladzie deserowej, mlecznej i białej. Czyli są trzy rodzaje. Kto z was był w Brazylii i jadł orzechy? Po kolorze chyba. Poznam po kolorze, czy nie poznam? To jest mleczna, taka brązowa. Czarna, deserowa. Brazylijski orzech w białej czekoladzie.
Bardzo dobra jakościowo ta czekolada. Mleczna. Ten orzech taki biały. To jest mój smak. Deserowa. Nie lubię gorzkiej czekolady. Deserowej też nie lubię. Mocno, mocno czekoladowa i przez to zabija ten smak orzecha. A w mlecznej, czy też w tej białej, one się fajnie razem komponują. Orzechy brazylijskie. Chyba pierwszy raz w życiu jadłem orzechy brazylijskie. I to idzie wysoko. To idzie. Co to takiego? Tak to się wygląda. Jakieś cukierki. Chyba orzechowe. Czekolada mleczna. Z nadzieniem zmielonych orzechów laskowych w karmelizowanym cukrze 75%. Ludzie kochani, taka kulka. Ojej! Tutaj to chyba ciężarówka z cukrem się wysypała. Fajne nadzienie z tego orzecha laskowego, ale potworna, gigantyczna ilość cukru. W 100 gramach 62 gramy cukru. To jest niejadalne. To jest niejadalne z uwagi na poziom cukru. Ale jakby tego karmelizowanego cukru nie było 75%, tylko powiedzmy 30%, dalej byłoby słodkie. Bardziej fajnie by się to komponowało z tym środkiem z orzechów laskowych. A tak to tutaj jest początek orzechów laskowych, a potem po prostu jedna wielka, jedna wielka porażka cukrowa. Edel Marzipan Brotte. Jest to 78% marcepan w czekoladzie gorzkiej. Chcę, żeby mnie to zaskoczyło. Pozytywnie oby. 8 razy po 25 gramów. Taki środek jak z cukierków marcepanowych. Dla fanów gatunku jak najbardziej na tak. Są takie polskie w mieszance wedlowskiej jest ten, nie przypomnijcie mi w komentarzu, który cukierek ma smak marcepanu. No to będzie ukontentowany. Jak gdyby nie moja bajka, ale doceniam jakość. Każdy fan marcepanu powie mi, chłopaku, to jest top. Jamaica Rum Kugeln. Są to kulki rumowe. Kakao w proszku o obniżonej zawartości, syrop glukozowy, tłuszcz, rum, migdały mielone. Nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem rumu, od razu mówię. Miękkie bardzo. Absolutnie niejadalne. Totalny badziew? Nie. Absolutnie nie. I sam zapach już tego rumu połączony z czekoladą. Nie, nie. Lebkuchen Menuchen. Są to po prostu pierniki zwykłe z czekoladą 25%. Nie ma tutaj w nich absolutnie żadnego nadzienia. Te pierniki są dobre. Tamte były bardzo dobre z nadzieniem. I na tle tych wszystkich rzeczy, które naprawdę są potwornie słodkie, te pierniki są dla mnie idealne, bo są czuć w nich piernik, a słodycz dopiero jest tam gdzieś na którymś miejscu. Piernik jest na pierwszym planie. Bardzo dobra. 4 na minus. 6 na plus, jeśli chodzi o 10 zawodników. I na koniec Kolejne kulki. Po tym odcinku chyba przez tydzień robię przerwę w słodyczach. Czy już podobne były? Z marcepana, ale tamte chyba były... Czy to są takie same? Takie same. Szpilbuś, zobacz, jak ja cię lubię. Otrzymasz ode mnie marcepanowe, nieotwarte kulki. Czy było warto? Za te pieniądze wydaje mi się, że chyba nie.
A czemu na niektórych opakowaniach jest tylko niemiecki tytuł?
A właśnie, jakbym miał do wyboru te białe,
Daj mi spróbować tego.
te białe i te orzechy, to wybieram te białe. Białe zwyciężyły. Bardzo dobre, bardzo fajne. Coś innego niż klasyczne ptasie mleczko. Domino 15 zł, 14,99. Warte, bo ptasie mleczko też chyba kosztuje jakoś około 15 zł. Dobra rzecz. Brazylijskie orzechy w różnego typu czekoladzie 17 zł, 16,99, ale warto. Miejsce trzecie to pierniki z nadzieniem morelowym 13,99, więc nie patrząc w paragon, na podium znalazły się, trzeba powiedzieć, najdroższe rzeczy w całym zestawieniu. Kulki najgorsze ze całego zestawienia, kulki rumowe. Fatalne, tragiczne, taki zapach, jakby nie były świeże. Kulki rumowe 5,99. No. Myślę, że jak zajdę następnym razem do Aldi, kupię dzieciom po prostu jakieś owoce, jakieś warzywa, może zabawkę jakąś, buty na zimę, ale ze świątecznych smakołyków wybiorę tylko te, a całą resztę pominę i o nich zapomnę. Napiszcie w komentarzu, czy macie obok siebie sklep Aldi, czy byliście w którymś z nich, czy denerwuje was, a może nie denerwuje was to, że już po 1 listopada wszędzie są te wszystkie świąteczne dekoracje i różne smakołyki, bo powiedzmy szczerze, jeżeli to by były dobre, jakościowe smakołyki, to one do świąt by nie dotrwały i na pewno te, które się tutaj znajdują u mnie w domu, nie dotrwają. Całą resztę omijajcie, bo nie jest warta i tych pieniędzy, i czasu, i waszego zdrowia, bo skoro już mamy zjeść słodycze i wiadomo, że nie są one jakoś turbo zdrowe, to zjedzmy takie, które nam smakują, które są pyszne, wspaniałe. Jak zamkniemy oczy, przeniesiemy się do krainy płynącej miodem i czekoladą mleczną, a nie coś, co potem będzie nam się źle odbijało, bo w jedzeniu jest to najważniejsze, żeby się nam to dobrze kojarzyło, a później dobrze odbijało. Pozdrawiam Was gorąco ze studia imienia Ariany Grande. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sani. Tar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 a. A gdzie te ciężarówki z Coca-Colą? I w tym roku, drogi święty Mikołaju, chciałbym, żebyś przyniósł mi pod choinkę parę złotych. Dziękuję.